Proponuję, żebyśmy zrobili dla naszych dziadków ramkę z naszym zdjęciem. Możemy taką ramkę zrobić okrągłą lub też kwadratową. Pokażę także ramkę stojącą, bo te rameczki dziadkowie będą mogli zawiesić sobie gdzieś w swoim pokoju czy kuchni. Moi drodzy, do tego będziemy potrzebować najprostszej tektury pakowej z kartonu, którym przychodzą paczki. Ja wymierzyłam, jakiej wielkości potrzebujemy kawałków kartonu. Czyli mniej więcej, żeby były troszeczkę większe od zdjęcia. O, także, żeby zrobić ramkę kwadratową, na dwie tylko rameczki, potrzebujemy 4 kawałki kartonu. Jeżeli chcielibyśmy przedłużyć naszą ramkę, dołożyć jeszcze tutaj, bo chcemy dziadkom umieścić więcej zdjęć, żaden problem. Dokładamy kolejne po 2 kartoniki. Za pomocą linijki odmierzamy na jednym z naszych kartoników po 4 cm na przykład z jednej strony i z drugiej strony. Rysujemy sobie paseczek. Tak samo postępujemy z drugim kartonikiem, też odmierzamy 4 cm z jednej strony i 4 cm z drugiej strony. Po co to robimy, zapytacie? A po to, żebyśmy mogli równo przykleić dla nas sznurek. I będziemy potrzebować teraz kleju na gorąco. W miejscu pierwszego kartonika przeciągamy leciusieńko klejem na gorąco i przykładamy sznureczek. Ustawiamy mniej więcej, w jakiej odległości chcemy zrobić. Powiedzmy, będzie to, odweźmy linijeczkę, żeby nam było wygodniej, w odległości 6 cm. Już mamy ułożono równo. Teraz w drugi kartonik przeciągamy klejem na gorąco i przyklejamy. Żeby zawiesić naszą ramkę, potrzebujemy zrobić pętelkę.
Znów po drugiej stronie naszego kartonika przesuwamy klej, dajemy klej na gorąco i przyklejamy nasz sznurek. Żeby równo zawiesić naszą rameczkę, ułóżmy, czy jest te 6 cm, jakie mieliśmy. Jest. Czyli przytrzymujemy nasze kartony i przyklejamy sznurek. Już mamy przygotowany połowę naszej pracy. Moi drodzy, teraz potrzebujemy, żeby przykleić drugą stronę naszego kartonika. Jeżeli nie mamy kartonika, wystarczy, że po tej stronie przyłożymy papier równo wycięty i przykleimy papier. Też będzie dobrze. Wtedy możemy dokładać kolejne kartoniki i robić kolejne miejsca na zdjęcia. Ja akurat robię z dwóch rodzajów, z dwóch kartonów, więc daję klej na gorąco i przykładam karton. Tutaj i kolejny. Mamy przygotowaną bazę do naszej ramki. Ale jak sami widzicie, brzydko wyglądają te brzegi. Moi drodzy, możemy okleić to tak jak ja tutaj zrobiłam w tym wypadku. To są zwykłe rurki do napojów. Możemy wziąć, tak jak w tym wypadku, okleić sznureczkiem. Sznureczek sprawdzi nam się bardzo dobrze przy okrągłej naszej ramce. Lub jeżeli nie mamy sznureczka, czy nie mamy też rurek, wystarczy, że wytniemy paseczek papieru. Może to być biały, może być kolorowy. To jest kwestia tego, jaką kolorystykę wybierzemy naszej ramki. Ja akurat tutaj pokazuję dla Was na białym. Pamiętajmy o tym, żeby równo dać do wszędzie klej na gorąco. Jak widzicie, ja nie dałam, no i papier nie przykleił się. Musimy dojść do miejsca, w którym jest sznureczek. Przecinamy wtedy nasz papier.
Przyklejamy dalej papier między naszymi sznureczkami do drugiego sznureczka. Nadmiar papieru odcinamy i tak robimy dookoła całej naszej rameczki. Jak widzicie, tu użyłam słomek do napoi. Bierzemy słomeczkę do napoi i wymierzamy, jakiej wielkości potrzebujemy. Czyli spójrzcie, tak. Ale żeby nam się ładnie słomka ułożyła, zróbmy w ten sposób. Natnijmy ją ukośnie. Proszę bardzo, tak. I po drugiej stronie zaznaczmy, potrzebujemy tyle, więc po drugiej stronie ucinamy równo tak samo. Po to, żeby nam się ładnie złączyły nasze rurki. Przyklejamy rureczkę, pamiętając, że ścięcie dajemy przy kartoniku. Proszę bardzo. Tutaj potrzebujemy krótszej rureczki, więc najpierw ścinamy ją ukośnie, przykładamy, wyznaczamy miejsce, do którego wielkość naszej rameczki, czyli w tym miejscu, i ścinamy to ukośnie. W tej chwili przyklejamy tutaj. Łatwiej jest przygotować wcześniej rurki, docinać, po to, żeby już później można było spokojnie kleić. Ale to zrobimy po kolei, każdą rureczkę przyklejając.
Mamy przyklejone po jednej stronie. Ponieważ składaliśmy podwójnie, musimy tutaj teraz przykleić rureczki jeszcze tak jak tutaj na drugą stronę. Kiedy mamy zrobione, kiedy mamy poprzyklejane rurki, czy z kartki papieru, kawałek, pasek papieru, czy też mamy obklejone nasze kółko sznurkiem, mamy przygotowaną już podstawę do zrobienia naszej ramki. Moi drodzy, no ale sama rameczka to jest za mało. Ja tutaj Wam daję propozycję. Wytnijmy piękne serce, napiszmy życzenia dla naszych dziadków. Ozdóbmy kwiatkami. A najprostszy kwiatuszek jak zrobić? Potrzebujemy kartki, zwykłej kartki kolorowej. Przykładamy okrągłe, coś okrągłego. Może być to kubeczek. W moim przypadku akurat to jest tutaj podstawka od sznureczka. Wycinamy. Wycinamy kółeczko, kochani. I teraz na szerokość około centymetra przecinamy dookoła. Powstaje nam taki wężyk. Bierzemy wykałaczkę, czy też akurat tu jest patyczek do szaszłyków i zwijamy. Kawałeczek zwijamy tutaj na wykałaczce. Zdejmujemy wykałaczkę i, kochani, dalej zwijamy prościutko w rękach. Ściskając leciutko, w taki sposób powstaje nam nasza różyczka.
Wystarczy teraz, moi drodzy, że weźmiemy klej na gorąco, damy troszeczkę kleju na gorąco i naszą różyczkę zamocujemy do naszej ramki. Możemy użyć, tak jak ja tutaj, różyczek, możemy użyć gotowych kwiatuszków z bukietu, możemy użyć innych rzeczy. Akurat mam tutaj taki susz, więc bardzo ładnie wygląda przyklejenie różnego rodzaju suszonych elementów, które akurat będziecie mieli w domu. Popatrzcie, czym dysponujecie, co macie i spróbujcie udekorować waszą rameczkę z życzeniami. Moi drodzy, no ale rameczka jest gotowa. Tutaj wystarczy, że zamocujemy zdjęcie swoje i nasza ramka dla dziadków już będzie gotowa. Pamiętajmy, żeby te zdjęcie przymocować równiutko, patrząc na odległości, jakie są od brzegów ramki. Proszę bardzo, tak wygląda ramka kwadratowa, tak wygląda ramka okrągła. Moi drodzy, wykorzystując dalej karton, zróbmy także stojącą ramkę. Potrzebujemy dwa kawałki kartonu, troszkę większe niż zdjęcie. Wielkość to już sobie wybierzecie, jaką chcecie. Czy to będzie ramka pozioma, czy to będzie ramka pionowa. Ja akurat decyduję się na ramkę pionową zrobić. Do tego potrzebujemy kartkę z bloku rysunkowego, ale wytnijmy dłuższy kawałeczek kartki, gdzieś tak około 2 cm. Najpierw musimy przykleić kartonik do naszej ramki, do naszego papieru. Proszę bardzo, to jest przyklejony jeden kartonik. Na to kładziemy drugi kartonik. Przyklejamy.
Z drugiej strony. Przytrzymajmy, żeby dobrze to się nam przykleiło. I mamy zrobione. Dlaczego daliśmy tutaj 2 cm? Ponieważ tu jest brzydkie wykończenie tej rameczki. Teraz w miejscu łączenia się naszych kawałeczków kartoniku przecinamy. Najpierw zaklejmy róg z każdej strony. Z wszystkich stron naszej rameczki. Przytrzymajmy, żeby klej przychwycił. I teraz równiutko będziemy przyklejać papier biały do kartonika. Przykleiliśmy tutaj. Teraz zróbmy tak samo tutaj. Smarujemy klejem i przykładamy równiutko, przyciskając. Teraz z tej strony tak samo. I po tej stronie przyklejamy. Przytrzymujemy, żeby dobrze nam klej chwycił. Teraz przyklejamy te dwa rogi. Tutaj teraz z jednej strony przyklejamy.
Teraz z kolejnej. Naszą ramkę praktycznie mamy przygotowaną, ale jak widzicie, nasza ramka się rozjeżdża. Żeby nasza ramka się trzymała dobrze, to wystarczy, że weźmiemy kawałeczek papieru, złożymy go na połowę, tutaj posmarujemy klejem i tutaj przyłożymy do zewnętrznej strony naszej ramki, do wewnętrznej strony naszej ramki, przykleimy i odczekajmy chwilę, żeby klej nasz chwycił. W międzyczasie, moi drodzy, możemy ozdobić naszą ramkę. Jeżeli mamy tutaj zdjęcie, rameczka jest akurat koloru białego, możemy dać ładne, na przykład o dwie takie ozdoby. Czyli korzystając z naszych słomek do napoi, przyklejamy słomeczki do napoi z jednej strony. Z drugiej strony. Tutaj możemy zdjęcie teraz przykleić wyżej. O, proszę bardzo. A tutaj zróbmy sobie taką rameczkę, słomkę krótszą. No musimy chwilę odczekać, bo a tutaj akurat nie chwycił nam klej. Dobrze, już chwyci. Proszę bardzo. Przymocowujemy nasze zdjęcie. Proszę bardzo, jest u góry, ale chcemy złożyć życzenia naszej babci i dziadkowi. Więc wytnijmy ładne serduszko. Napiszmy życzenia dziadkom i przymocujmy z boku naszej rameczki.
Dziadkowie ucieszą się ze wszystkich prezentów, jakie od Was otrzymają, a takie, na których będą Was oglądać na co dzień, będą szczególnie miłe sercu Waszych dziadków. Dziękuję.